Kochani, święta już tuż, tuż, a co za tym idzie nowy rok. Pokażę Wam, jakimi kosmetykami wykonać sobie idealny makijaż sylwestrowy. Zapraszam do Klif Glam Studio. Magda Pieczonka. Makijaż sylwestrowy kojarzy mi się z brokatami, z cekinami, ze wszystkim, co się świeci. Dlatego pokażę Wam kilka akcentów, które możecie zastosować w swoim makijażu wieczorowym, aby był sylwestrowy. Są to na przykład takie kamyczki, które możemy sobie przykleić w różnych kolorach i różnych wielkościach. Tutaj szaleństwo dowolne. Może to być na oku, w kąciku oka, możemy zrobić tym kreskę na oku. Do wyboru, do koloru. Natomiast jak chcemy coś prostszego, możemy użyć linera z brokatem i taką kreskę wyrysować w bardzo prosty sposób. Oko okiem, ale zostają usta. Mamy również różne błyszczyki brokatowe, które również świetnie wyglądają, a przy okazji optycznie powiększają usta. To dla osób, które lubią sobie powiększyć. Brokat sypki, którym możemy się obsypać. Nie no, żartowałam, nie obsypujemy się nim, po prostu możemy go również nałożyć na oko albo na grzbiet kości policzkowych. Również wygląda to bardzo sylwestrowo. No i klasycznie rozświetlacze w płynie oraz w kamieniu, którymi rozświetlimy sobie ciało i twarz. Kochani, chciałam Wam życzyć zdrowych, wesołych świąt Bożego Narodzenia oraz szampańskiej zabawy sylwestrowej. Zapraszam Was również do oglądania tutoriali na Facebooku Galerii Klif. Do zobaczenia, buziaki, wszystkiego dobrego.